Szko, szko.
Wow, Sinatra. Sinatra.
Jadę sobie autem, leży coś na drodze. Nie wiem, co to jest, postanowiłem wyjść z auta. Yo, wyszłem, tam nic nie leżało. Co to było? Co to było? Je, jej, przejeżdżam przez morze, przechodzę ten las. Co? Kto pomoże? Co tu się dzieje? Wszystko jest tak piękne, że mogę palmę, wszystko. Ej, wszystko, wszystko jest najlepsze. Więc wszystko weź i to sobie zjedz, bo wszystko dobre jest. Jadę sobie teraz przez ten tor, bo tory są trochę lepsze. Hej, co tu dzieje się w ten czas? Ale mogę powiedzieć ci. Lubię, hej, to wszystko jest dobre, ale nie mam słów. Ktoś mi napisał es em es-a znów. Nie mam do ciebie słów.
Wow, Sinatra. Sinatra.
Jechałem sobie też autem. To była fura lepsza od wszystkich. Yo, to była yo, yo, yo. Rakik siedem, Rakik dwa, co tu dzieje się? Spadł. Yo, yo, yo. Palma, yo, yo, yo. Złapałem psa. Co tu się dzieje? Nie mam, otwieram te drzwi, wlatuje ten beat, yo. Otwieram te drzwi, wlatuje ten beat. Ej, ej, wszyscy mnie tu lubią, ale myślałem, że lepiej. Będzie lepiej, albo w sumie lepiej. Co tu się dzieje? Ale w sumie nie mam czasu, bo hej. Co tu się dzieje? O, to wszystko jest... O, o. Ej.
Wow, Sinatra. Sinatra.
Jak chcesz mieć gangusa, to lepiej przywitaj się. Co tu dzieje się? Ej, ej, jedzie limuzyna, yo, ziom. Jedzie limuzyna, nie no, żartowałem. Ho. Co tu się stało? Jadę sobie tutaj. Wszystkim tutaj, ciupie jak. Jestem tutaj prosem, nie kokosem i powiedz, jak lubisz mnie. Yo!